Cześć, witam Was w moim pierwszym filmiku na moim kanale. W tym filmiku będę chciał sobie pozbierać jajka od kur oraz dać im trochę jedzenia. Najpierw Wam powiem trochę, co na tym kanale będzie się znajdowało. Na tym kanale będą filmy z kurami, tylko i wyłącznie. Prowadzę również inny kanał, na którym hoduję króliki, na którym nagrywam króliki, ale ten kanał będzie osobno o kurach. To najpierw sobie pozbieram jajka i później sobie przygotuję kurom jedzenie. Jak widzicie, w kurniku jest brudno. Następny filmik będzie ze sprzątania. Długo nie było sprzątane, dlatego że nie miałem czasu. Tutaj mamy dwa jajka. Tutaj również dwa. I sobie sprawdzimy jeszcze na zewnątrz. Więc nie martwcie się, w następnym filmiku będzie ładnie posprzątane. Będzie wyglądał jak nowy. Będzie trzeba też odmalować ściany. Taki mały remoncik. Tutaj mam właśnie dla królików. Tutaj jeszcze jest jakaś resztka dla kur. Taki nowy worek. O, to sobie teraz przygotuję. To sobie wsypię tutaj. To jest dla królików. Ok. Myślę, że chyba cały worek tutaj wsypię, bo sama końcówka jest. Sobie to wsypię i widzimy się za chwileczkę. Jak widzicie, wsypałem sobie ten granulat, pszenicę oraz jakieś resztki kukurydzy. Teraz sobie to wymieszam i pójdę dać to kurom. O, jest fajnie wymieszane. Tutaj kury mają takie wiaderko na jedzenie. Tutaj też jest troszkę brudno, też trzeba będzie posprzątać. Oczywiście w następnym filmiku się tym zajmę. Długo nie było sprzątane, przez to, że właśnie nie było czasu.
O. No. No i tam sobie kurki mogą pojeść. Myślę, żeby kiedyś kupić takie specjalistyczne karmidło. Też miałem myśli, żeby tutaj kiedyś zrobić kurnik w tym miejscu, no ale no nie wiem, czy to się uda. Może, zobaczymy. To jeszcze sprawdzę w jednym miejscu, czy są jeszcze jajka, bo kury wchodzą mi tutaj do słomy i tutaj się też niosą. Sprawdzimy. Tutaj nie ma. Tam też nie ma. Czyli tutaj chyba dzisiaj się jeszcze nie niosły. Czyli nawet są jedyne jajka, jakie były. To sobie zamknę. No już kulka ta sobie weszła. No, a później sobie zamknę. No to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten kanał i filmy się będą podobały. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba oraz z dzwoneczkiem. Do następnego filmiku, trzymajcie się, no i cześć.